Witajcie, zapraszam do rozkładu, co myśli, czuje, zamierza ta osoba z waszego serduszka, ten ktoś dla was bardzo ważny. I tu będzie krótka informacja od kart na nadany czas w tym temacie. Trzy opcje, wybieracie sobie, to są trzy karty, wybierzcie sobie, która do was przemawia. E, tak szybciutko je wybieramy. I oczywiście pamiętajcie, rozkład ogólny, więc nie ma możliwości, aby rezonował z każdym. Bierzecie tylko, jeśli czujecie, że to jest dla Was. Ależ tu ktoś dużo myśli, dużo myśli, jest bardzo zdystansowany, bardzo oddalony. I taki jest troszkę chyba zmartwiony tym oddaleniem. Coś kombinuje, coś tutaj główkuje, tak się stara coś wymyśleć jakby w tej sytuacji, ale co ja mogę myśleć, jak ja jestem taki, a ja jestem taki zachowawczy, ja bym chciał tutaj postąpić jak należy w tej całej sytuacji. Ja wiem, że mam jakiś klucz do ważnych drzwi, bardzo ważnych. I gdybym go użył, on jest w moim zasięgu, tam jest miłość. Mam klucz do tej miłości. Ale żebym mógł to zrobić, to ja muszę postępować bardzo nieuczciwie. Muszę tutaj wiele rzeczy naginać. Tu muszę w sekrecie, gdzieś po, no może w nocy, ja muszę się gdzieś wykradać, zakradać. Bardzo sobie siedzę i myślę. I taki jestem zmęczony całą tą sytuacją. Ale wy nie macie, wy nie macie kontaktu, no bo to jest cały czas tu ta jedna strona, no tu jest tak bardzo męsko. On sobie siedzi i zmaga się z czymś, w ogóle z tą całą codziennością swoją, w której się znajduje. Zmaga się nawet z tą izolacją, z tym dystansem od was. To też jest dla tej osoby bardzo trudne. Chciałby zachować się jakoś właściwie tak, tak jak należy, no bo czuje się taki odpowiedzialny za ciebie, za wszystko. Ale jednocześnie pofrunąłem sobie gdzieś tam i sobie siedzę i, i kontempluję i zastanawiam się, co robić z tym życiem, bo ja chcę stać mocno na ziemi, tymi moimi nogami, bo ja jestem takim człowiekiem, który no nie buja w obłokach.
Mam cały czas ten klucz, mam cały czas tą miłość, ja mam tego świadomość, ale ten ciężar tej podwójności powoduje, że jest mi bardzo trudno. Ja się zmagam tutaj z wieloma sprawami, ja jestem zmęczony, ja jestem obolały. Jakieś takie zmęczenie i fizyczne, i mentalne jest u tego mężczyzny. Przeciążony. Ale on tak sobie jeszcze chyba chwilę chce posiedzieć i pomyśleć o tym wszystkim. Bo tu jest tak ciemno, tu jest taka nocka i on jest taki jakiś zagubiony ktoś jest w tej miłości. Ma jej świadomość. On wie, że ta, to jest taka niewinność jedyna w swoim rodzaju i ona jest w pewnym sensie uwięziona. Taka miłość uwięziona to jest wasza i ten klucz jest dostępny i w sumie to ona mogłaby sobie gdzieś wyfrunąć i lecieć, ale ta miłość no po prostu nie chce, no ona nie leci. Coś ważnego tutaj jest w tle, ale ten człowiek jest, ym, te, te, dwa, te filary życiowe, one ym, są takie solidne, poważne. On też jest bardzo poważny i, i stara się tutaj poradzić sobie w tym wszystkim, ale jeszcze tego nie ogarnął. Nie może sobie jakoś tego dopiąć. Czuję, że musi pobyć gdzieś w tym oddaleniu jeszcze przez jakiś czas. No, bo tutaj zbyt dużo go to wszystko kosztuje, to myślenie i jakieś nieuczciwe postępowanie. Dobrze, teraz karta z pieskiem. Tęsknota, ale tutaj się zmaga, ale walczy. Jakie smutne te energie. No ja na coś liczę, ja bardzo chciałbym, chciałbym czułości, chciałbym bliskości, chciałbym, no żeby ta osoba moja była ze mną blisko i żeby nawiązała ze mną relację, ale jakoś to jest nie, niemożliwe w najbliższym czasie, bo ja mam, ja mam pod górkę ze wszystkim. Ja w ogóle mam taką sytuację, w której jest bardzo duży zamęt i to nie zależy tylko ode mnie. Tutaj też są inne osoby i jest jeden wielki konflikt i ja go mam w głowie również i, i w życiu, i tutaj wokół nas jest ten konflikt, ale ja staram się iść do przodu, tak jak na tyle, ile mogę.
Ja czuję, że, że już nie, niebawem dojdę do, o, do mety, ale do tego spełnienia marzeń, do radości, do szczęścia. Ale muszę sobie poradzić w jakimś takim zgiełku. Wypompowało mnie to. Czuję się obolały, czuję się chory, czuję się zmęczony. Nie mam siły. Muszę się odsunąć od całego świata, od wszystkich, po, po prostu sobie odpocząć, gdzieś poleżeć sam, pomyśleć, nabrać nowego spojrzenia na, na to, co się zadziewa, bo bardzo mnie wyeksploatowała ta, ta cała sytuacja, ta cała walka, ale ja nie tracę, nie tracę nadziei. Ja, ja widzę to słońce, ja widzę, ja widzę sens tego wszystkiego, tej walki, tych zmagań. On ma miłość w oczach. I tu jest, mm, ktoś jest do kogoś, no ta osoba bardzo jest przywiązana do Was. Taka mm, oddana. Może tego nie widzicie, może nie daje Wam tego po sobie mm, odczuć, ale tu jest taka wierność miłości, wpatrzenie w kogoś. Bardzo ten ktoś wierzy w, te, w te uczucia, w to wszystko, co jest pomiędzy wami, że to jest piękne, pomimo całych e, trudnych okoliczności. Tu jest takie dostrzeganie tego szczęścia i tej, tej, tej całej radości, którą wy potraficie ze sobą prze, przeżywać. No, trzecia opcja. Siedzę sobie, myślę i czekam. Czekam na to, aż, aż coś się tutaj domknie. Aż coś się wydarzy. Ja czekam na podjęcie decyzji. Być może przez ciebie, przez kogoś, albo ja będę sam podejmował e, jakąś decyzję ostateczną. Ja pozamykam pewne sprawy, no bo ile ja mogę stać na tym rozdrożu? Bardzo jest mi trudno. Nie wiem, mm, może troszkę czuję zagubienie, nie wiem, co mam wybrać, jak mam się w tym wszystkim odnaleźć, ale wiem, że wyjdę na prostą i że to wszystko się ułoży. Ja chcę nowego początku, chcę nowego rozdziału. Ja na to bardzo liczę, ja na to czekam. Ja tutaj mm, podejmuję jakieś działania, podejmuję wyzwanie, ryzyko.
Po to, aby spełnić jakieś swoje marzenie, bo ja czuję, że warto, bo tutaj coś, coś nadchodzi, nadchodzi jakieś spełnienie. Coś się zbliża, na co ja czekam. I ja tego bardzo, bardzo chcę. Tutaj pewne sprawy, które są a, jakąś niejasnością, jakąś tajemnicą, one będą wyjaśniane. Tutaj będzie robiony porządek. Tutaj mm, to, co komuś się należy, to ta osoba to dostanie. Tu przyjdzie taka e, życiowa jakaś sprawiedliwość, tu przyjdzie pozamykanie jakichś starych spraw, pozałatwianie starych rachunków i idziemy w nowe. I ja na to bardzo, bardzo czekam. Te energie trzecie, które tutaj są wokół, one się, to będzie się finalizowało, to będzie się zamykało. Ta osoba jest na takiej dobrej drodze, aby właśnie podejmować takie działania, decyzje i czeka na rozwiązanie pewnych spraw i na to pofrunięcie w taką beztroską, nową przygodę życia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.